Dzisiaj przedpremierowo chciałbym z wami pogadać o filmie z Amandą Seyfried oraz Sydney Sweeney pod tytułem Pomoc domowa, czy też w oryginale The Housemaid. No i generalnie mówię przedpremierowo, ponieważ seans datowany jest dopiero na 1 stycznia 26, czyli idealnie na początek nowego roku, ale są seanse przedpremierowe właśnie pod koniec grudnia, także wybrałem się na jeden z nich, bo byłem po prostu zaciekawiony, co ta produkcja za sobą niesie. Nie jest to żaden typowy horror, ale jest to momentami naprawdę mocny thriller. Także oczywiście jest to gatunek, którym też się na tym kanale zajmuję i nie mogłem ani przegapić tego filmu, ani nie podzielić się swoją opinią. Tym bardziej, że widziałem, iż pierwsze noty, które zbiera, były naprawdę pozytywne, a dodatkowo ja bardzo lubię chociażby właśnie Sydney Sweeney, także no musiałem zobaczyć i poleciałem jak tylko mogłem, więc pogadajmy bez spoilerów. Pomoc domowa to wysokobudżetowy, bo zrealizowany za ponad 30 milionów dolarów thriller, wyreżyserowany przez Paula Feiga, którego niekoniecznie można kojarzyć z super poważnymi filmami, a tutaj jednak ta historia no jest raczej dosyć mocno na serio. Jest to też film na podstawie powieści, co warto zaznaczyć, natomiast ja książki nie czytałem, więc poszedłem totalnie w ciemno po prostu na sam seans. Ale niezależnie od tego, jak dobra by była, a podobno jest dobra książka, to film oczywiście musi się sam bronić jako dzieło autonomiczne. No i na wejściu już powiem, że naprawdę się broni, bo co prawda jest zbudowany na bardzo znanych i utartych motywach, to jednak zrobienie tego tak dobrze, zrealizowanie tego tak, by przez ponad 2 godziny seansu, bo tyle trwa, tam około 2 godziny i 10 minut, no nie zanudzić tego widza, a jeszcze zwodzić go za nos i to wielokrotnie, to trzeba po prostu umieć. I faktycznie wiele w tym filmie się udało, plus naprawdę bardzo dobre role pierwszoplanowe. Poza dwoma babeczkami, które już wymieniłem, Brandon Sklenar, ale jeszcze epizodycznie pojawił się tutaj, czego w ogóle nie wiedziałem, bo widziałem kiedyś tylko kawałek zwiastuna i poza tym to w sumie niewiele więcej. Pojawia się gościu, który grał Massimo w 365 dniach, tutaj w roli ogrodnika, więc rola i postać epizodyczna, ale no, troszeczkę się uśmiechnąłem nawet jak go zobaczyłem, bo tak, no głównie mi się kojarzy z 365, 5, tak, dupa dniami, jakby nie patrzeć.
We're trying to do business here.
Nie pumpkinuj mi tutaj! Laura is fucking gone! Nie pumpkinuj mi tu! Nie pumpkinuj mi!
Tutaj ta rola to jest taka wręcz drobna i zarazem trochę tajemnicza postać, ale no nie miał dużo czasu ekranowego, natomiast to nie jest żadna wada w tym filmie, on po prostu był w tle. Natomiast jak już miałbym przejść od razu do jakiejkolwiek wady tego filmu, bo jest ich uważam osobiście po prostu niewiele, to może brakowało mi trochę rozwoju właśnie tej męskiej roli tego tutaj ważnego bohatera z jego matką, bo to by mogło fajnie pogłębić tutaj całą rysę psychologiczną. To znaczy i tak wiemy, o co chodzi. Natomiast z racji, że ten metraż nie jest takim standardem 90-minutowym, a trwa aż ponad właśnie 2 godziny, to wydaje mi się, że można było tam chociaż jeszcze ze 3 minuty jakieś poświęcić tej relacji, bo to by jednak rzucało takie pełniejsze światło na cały obraz sprawy. A o co w ogóle tutaj chodzi dla tych, co nie kojarzą albo nie mieliście wcześniej styczności z tym filmem, tylko ewentualnie wam się obił o uszy. No więc tak naprawdę najważniejszą można przyjąć postacią to jest właśnie postać odgrywana przez Sydney Sweeney, ponieważ jest ona po trudnej przeszłości i generalnie szuka pracy i to już na teraz. No i zatrudnia się właśnie jako pomoc domowa u pewnej bogatej rodziny. Właściwie to małżeństwo z córką, więc nie jest to jakaś znowu pokaźna rodzina, ale mają wypasioną chatę, wypasione fury. No tylko, że to nie będzie taka zwykła praca, bo może i sama pomoc domowa w sobie to jest zwyczajna robota, ale generalnie wiadomo już od początku, że coś w tej rodzinie jest nie tak, że jakieś sekrety tam są ukrywane. No ciężko się na to momentami patrzy i w to wszystko jeszcze wskakuje ta właśnie babeczka od pomocy domowej i ona trochę się nie może w tym odnaleźć, no bo jak obserwujesz taki kwas, który się tam dzieje, no to jej jedynym motywatorem jest to, że ona musi utrzymać tę robotę, a szczególnie, że jeszcze z nimi mieszka, to sobie dużo oszczędzi na czynszu przy okazji.
Theodore, you're a lifesaver. I don't know what I'd do without you.
Natomiast właśnie, to jest jedna z tych produkcji, która świetnie potrafi zwodzić za nos i która świetnie potrafi się bawić z oczekiwaniami widza, bo ty wręcz antagonizujesz tutaj już w pewnym momencie niektórych, wręcz jesteś wkurzony na niektórych i po prostu nie do końca wiesz, czemu to wszystko wygląda tak, jak wygląda, bo cały czas masz to poczucie, że jednak jeszcze są jakieś sekrety, że jeszcze coś wisi w powietrzu, że jeszcze nie znamy wszystkich kart, że jeszcze nie zostały odkryte i tylko czekasz, aż zostaną właśnie rzucone na stół. I na szczęście zostaną, bo tak jak mówiłem, to esencja tego filmu. Natomiast na pewno w niecodzienny sposób zostaną rzucone. Tu mamy taką intrygę, której no w sumie nie można było się za bardzo spodziewać. Mamy taki skrupulatny, fantastycznie, może nie do końca w pozytywnym tego słowa znaczeniu, ale jednak przemyślany plan.
No i naprawdę potrafi tutaj ten reżyser właśnie utrzeć nam nosa, co nie jest wcale proste do reżyserii i do budowania narracji, bo wiele filmów próbowało już tego widza za nos wodzić i po prostu tak grać, żeby odwracać skutecznie naszą uwagę, a nie zawsze to było po prostu skuteczne, czy czasami niektóre rzeczy były aż nadto oczywiste, a tutaj nie wiesz tak naprawdę, czemu coś się dzieje, dopóki ci wprost tego kawa na ławę tutaj reżyser nie wyłoży. I masz tam jakieś oczywiście domysły, może jakieś tropy i tak dalej, natomiast nie ma takich jednoznacznych tropów, żeby już na przykład, nie wiem, po 20 minucie powiedzieć, a tu chodzi o to i o to. Nie wiesz, o co tutaj chodzi i się długo nie dowiesz. I to jest fantastycznie właśnie utrzymane tutaj, te sekreciki, to wiszenie w powietrzu, bo no to zagęszcza atmosferę, dlatego że jest tak dużo tutaj niekomfortowych sytuacji, takich niezręcznych, że nawet widzowi to się właśnie udziela. I tak jak mówiłem, nie jest to horror, natomiast finał tego filmu potrafi dać takie sceny, że nie jeden horror takich ci nie da, a szczególnie te horrory PG-13, bo tutaj bywa wręcz troszeczkę gorowo, miałem wrażenie. Bywa na pewno mocno, bywa brutalnie, a scena z zębem to czyste złoto. I raz, że można się z tego trochę zaśmiać, bo okej, mówiłem, że film jest na poważnie, natomiast ma elementy nie tam jakiejś durnej komedyjki, jak ostatnio na przykład wam omawiałem Nową Anakondę, gdzie tam typowy hollywoodzki durny humor po prostu, bo to była komedia, tylko ma momenty takiego czarnego już humoru i to nie są jakieś losowo wrzucone żarty, to nawet nie tyle, że są żarty, tylko to są sceny, które z ich kontekstu no, wynika taka trochę dwuznaczność, taka groteska po prostu, bo dzieje się coś super poważnego czy super brutalnego, ale już do tego stopnia to jest podkręcone, że po prostu można się jednocześnie z tego zaśmiać, bo też na przykład fajnie karma niektórych dojeżdża, więc to jest po prostu piękne. Także to nie jest taki, wiecie, żart dla żartu, tylko właśnie zaśmianie się z tej groteski, czy z czegoś, co wynika z kontekstu, a nie z jakiegoś losowego rzucenia takim one-linerem, żeby było śmieszniej. Tu nie o to chodzi. Oczywiście pewnie też nie każdy się zaśmieje z niektórych rzeczy tutaj, ale z niektórych sala się śmiała. Było z 20 osób tak pi razy drzwi na oko, na moim seansie, więc niektórym się tutaj udzielały niektóre sceny, ale też niektórych mocno nie smaczyły. Może nie większość na sali, na której byłem, ale tam ze dwie babeczki za mną, a propos chociażby sceny z zębem i nie tylko, bo to nie jest jedyna mocna scena w finale tego filmu. No, słyszałem, że po prostu takie zniesmaczone były, że aż tak, <laughs> tak pisku, jak wiecie, jakaś trzynastolatka przestraszona na horrorze, ale to były dorosłe kubity. No więc tam przez dosłowność graficzną niektórych scen po prostu niektórym było <laughs> bardzo nie do smaku tutaj i nie do śmiechu na pewno w tych scenach. Natomiast ja tak raczej na to siedziałem i patrzyłem, że no fajne, miłe. To znaczy, wiecie, to było brutalne, tylko ja już widziałem tyle filmów porąbanych, że Ja to doceniam, po prostu mnie to nie brzydzi jako tako, ale trochę poczułem nawet tę scenę z zębem, przyznaję, trochę poczułem, aż językiem po zębach zacząłem jeździć, bo takie było to po prostu dosłowne i dosadne, że potrafi to aż zaboleć cię troszeczkę właśnie, jak oglądasz, mimo że patrzysz na ekran, nie? To tylko fabuła, ale jednak potrafi oddziaływać na emocje i potrafi się właśnie bawić z tym widzem, także mnóstwo rzeczy w tym filmie się udało. Dodatkowo jest świetnie udźwignięty aktorsko. Są rzeczy, których się absolutnie nie spodziewasz, o czym mówiłem, także no nic, tylko iść na seans i nie mogę więcej za bardzo o tym filmie powiedzieć, dlatego że no sporą jego część trzeba by omawiać spoilerowo, żeby w ogóle poruszyć niektóre rzeczy, więc ja tutaj tak tylko jak najbardziej jest to możliwe, bez wielkiego kontekstu odnoszę się do niektórych momentów, natomiast no to potrafi też przez ponad właśnie 2 godziny dać ci dobrą rozrywkę. To nie jest co prawda film, na którym ja byłem najbardziej zaangażowany na świecie, ale to nie był też jakiś średni czy nijaki poziom zaangażowania. Cały czas mnie interesowało, co się wydarzy i niektóre sceny, może nie tylko i wyłącznie te właśnie jakieś mocniejsze, brutalniejsze, ale też takie po prostu na zasadzie jakichś relacji tutaj już takich romantycznych, również potrafiły się dać we znaki, były takie odczuwalne, takie wręcz namacalne, więc to również działało, także jakie emocje, mam wrażenie, by się tutaj nie pojawiały, to one widzowi się udzielić potrafiły, a to nie jest proste, żeby film właśnie tak napisać, a szczególnie tak poprowadzić, no ale jak się dobierze dobrą obsadę, to jest na pewno sporo prościej, tylko trzeba mieć na to budżet, a ten film, no oczywiście ten budżet miał, bo mówiłem, ponad 30 baniek.
Millie.
Whatever devil's inside you, whatever devil's inside you.
I już prawie ten budżet został odrobiony, bo zarobki ten film ma podobne do tego właśnie, co kosztował, a na pewno jeszcze zarobi, szczególnie, że na przykład no u nas to była dopiero przedpremiera, to jeszcze jest czas właśnie na dokręcanie hajsu z biletów, ale za taki film po prostu warto zapłacić, więc ja wam gorąco polecam, żeby do kina się wybrać, jeżeli lubicie solidne thrillery. I to też jest film, ja zwróciłem przynajmniej na to uwagę, który tak jawnie można określić po prostu jako pełnoprawny thriller, bo wiele filmów teraz jest tak zrobionych, może nie tylko teraz, no kiedyś trochę też tak było, ale ja coraz częściej to odczuwam, że oglądam sobie jakiś film i tam jest taka mnogość gatunków, że w życiu nie byłbym w stanie powiedzieć, gdybym miał zakategoryzować czy wrzucić do jednej szufladki jakiś film, że o, to był thriller, to był horror, to było sci-fi, to było fantasy. Czasami to z 5 gatunków można wymienić, jak się ogląda jakiś jeden film i po prostu no, nie da się zaszufladkować, a tutaj po prostu thriller z krwi i kości, taki, które jednak rzadko się pojawiają tak dobrze wykonane, więc ogromny szacun tutaj za realizację, bo bardzo dużo rzeczy się udało.
I tak naprawdę tylko i wyłącznie za to, że no jednak mimo tej całej dobroci jest to na utartych schematach zrobione i na starych jak świat motywach, no to nie postawię ósemki, a postawię 7 na 10. No o wyższych ocenach jeszcze niż ósemka to nie ma mowy, bo to nie jest jakieś arcydzieło, to jest po prostu rzetelnie zrealizowany thriller, ale też nie jest to film tego kalibru, że wyrwie cię z kapci albo że <laughs> dupę urwie, przysłowiowo mówiąc. Także 7 z mojej strony jest oceną adekwatną, ale na pewno będą też się ósemki sypały, bo nie każdemu aż tak bardzo może te schematy będą nie tyle, że wadziły, ale po prostu będą bardzo mocno odczuwalne. Szczególnie jak ktoś trochę mniej filmów ogląda, to może tego tak nie odczuć. Natomiast ja tutaj widzę praktycznie wszystko, co już widziałem mnóstwo razy. Nie to, że w ogóle widziałem, tylko właśnie mnóstwo razy, ale zrobić właśnie, czy zrealizować na takim poziomie rzeczy, które już te wiele razy się widziało, to jest poniekąd, jakby nie patrzeć, sztuka, więc na pewno lepiej w tę stronę niż nawet jakiś super świeży koncept, który totalnie nie został udźwignięty, więc jak lubicie takie dosyć mimo wszystko minimalistyczne i głównie dziejące się w jednej lokacji, ale angażujące thrillery z mocnym zakończeniem, to serdecznie polecam wybrać się na Pomoc domową. A jak mieliście okazję już być w kinach, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Prosiłbym o brak spoilerów, bo tutaj naprawdę każdy spoiler znacząco psuje zabawę z tego filmu, więc uszanujmy tych, co jeszcze nie widzieli, a jak ktoś bardzo musi, bo się udusi, to oznaczajcie komentarze jako spoilerowe. Ode mnie 7 na 10 właśnie. No i nawet takie mini serduszko bym dał za Sidney Sweeney, bo świetna, świetna jest ta rola też. No w różnych rolach ją widziałem, a tutaj jest wręcz w takiej, co prawda roli z jajem w pewnych momentach, ale przez większość tego filmu, gdzie ona po prostu jest zwykłą, no wiecie, sprzątaczką, trochę gotuje i tak dalej, no to jest taka bardzo codzienna, szaromyszkowa, można powiedzieć, rola, gdzie ta aktorka po prostu w wiele różnych postaci już się wcielała i wydaje mi się, że w kogo się nie wcieli, czy to, nie wiem, aktorkę z jakichś wyższych, wiecie, bogatszych sfer, czy po prostu jakąś totalnie inną erę czasową mamy, czy mamy tak jak tutaj właśnie zwykłą szarą myszkę, która pracuje jako pomoc domowa, to ona potrafi się odnaleźć, więc jest to wielowymiarowa aktorka, po prostu za to ją też między innymi cenię, ale żeby nie było, Amanda też bardzo dobrze sobie tutaj poradziła, przekonała mnie w wielu momentach i też nie spodziewałem się niektórych rzeczy, bo właśnie też sztuką jest to, że aktorzy umieją, prawda, coś ukryć, a nie tylko i wyłącznie reżyser jest dobry. No i ta męska rola to też jest fajnie zagrane, ale bardzo dobrze ten film, poza tym wszystkim, co już powiedziałem, bazuje na wielopokoleniowych traumach i dlatego troszeczkę mi zabrakło rozwoju tutaj relacji właśnie tego gościa z matką, bo to by mogło jeszcze pełniej nam narysować kontekst, ale doskonale wiemy, o co chodzi, natomiast nie mogę nic więcej powiedzieć, bo bym po prostu zdradził coś ważnego, więc na tym poprzestanę.
Polecam, idźcie do kina, a kto z was dotrwał do końca tego materiału, zostawiajcie hashtag Housemaid, pomoc domowa Sydney, thriller, solidny thriller, mocne, mocne kino albo po prostu ząb. Zostawcie hashtag ząb, to będzie taką mini kultową sceną, mam wrażenie, z tego filmu. Także tyle ode mnie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, widzimy się w kolejnych i do zobaczenia.